Wpłacając minimum osiem czterdzieści na CaseHuga z kodem Lamianekk możecie zgarnąć jedną z tych czterech kos, które właśnie wyświetlają Wam się na ekranie. Kosy otrzymacie jako gratis do doładowania, a więc po zakończeniu transakcji, jeżeli wygracie, otrzymacie komunikat na środku ekranu: gratulacje, wygrałeś skina za doładowanie z kodem Lamianekk. Powodzenia wszystkim wpłacającym, a teraz zapraszam na film. Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku, jak widać, znajdujemy się na CaseHugu, a ja na sam start przypomnę Wam, że wchodząc z pierwszej linki w opisie otrzymujecie cztery złote i dwadzieścia procent bonusu do doładowania. W dzisiejszym odcineczku kolejna skrzyneczka eventowa, e, będzie to skrzyneczka Snips, a więc przejdźmy sobie teraz do niej, no i zobaczmy sobie, co tam będzie nam ta skrzyneczka sypała. E, będziemy sobie otwierać po pięć, także za stówkę będziemy lecieć, tutaj dźwięk wyciszony po streamku. No i szukamy czegoś fajnego. Pierwsze otwarcie nam nie oddało, e, może już drugie odda. Wygląda to bardzo fajnie i jak widać coś tam sypnęło. Lecimy sobie dalej. jeden do dwóch mamy w tym momencie, także no stać tą skrzyneczkę na więcej. Później pójdziemy ją sobie może zrobić na y, Jokerze, ale na Case Battle'u, bo jak widać tutaj Ursusik Doppler, no może polecieć i może być całkiem fajny. E, on kosztuje dwa tysiące osiemset złotych, no to z takiej skrzyneczki fajnie by było dropnąć. Aktualnie mamy dwa do czterech, e, także zobaczymy sobie, co tam ciekawego będzie nam jeszcze lecieć. Zeus Olympus dwa do pięciu, także no troszkę jednak e, nam przystopowała skrzyneczka Snips, czterdzieści dziewięć złotych. No i nie podoba mi się to, bo już mamy dwa do sześciu, ale jest zameczka Player tu, także mamy trzy do sześciu i już to wygląda zdecydowanie lepiej. E, super, że jak nagrywam odcinek, to znowu w tle słychać psa, no ale już nic nie zrobimy. trzy do siedmiu w tym momencie i trzy do ośmiu. Kurde, już tak fajnie wyglądało, bo tyle tych monetek leciało, ale niestety nic to nie dało. cztery do ośmiu, jeszcze mamy szansę odrobić, bo chyba we wczorajszym odcineczku, jeżeli dobrze pamiętam, poszedł wielki comeback z cztery do dziewięciu. No ale się finalnie nie udało, bo skończyło się na dziewięć dziesięć, a w dzisiejszym odcineczku kończy się nam cztery dziesięć, także klikamy sobie stwórz bitwę. No i stwórzmy sobie może, nie wiem ile tych skrzyneczek, trzysta dwadzieścia dziewięć złotych. To co, jedna bitewka na dwadzieścia skrzyneczek, może taka grubsza. Starczy nam budżetu, starczy nam budżet. A dobra, dwadzieścia pięć, zaryzykujemy. Ale zagramy sobie dwa na dwa, zagramy sobie dwa na dwa, klasyka. I w dzisiejszym odcinku pójdziemy do antyterrorystów, także no sypnij nam coś fajnego tutaj CaseHugu. Zobaczmy sobie, jest fajnie na początek, Gucci Glor No ale tych gigucików to by było potrzeba dość sporo, jeżeli byśmy chcieli zarobić sobie jeszcze na tej bitewce. Ale o, bardzo fajny flipik. Jednak liczę, że będą nam leciały te Ursusy Dopplery. Ile jest na nie procent szans? Pokazuje tutaj, nie pokazuje, ale już mamy właśnie pierwszego, o tym właśnie wspomniałem. Także jeszcze dwa takie Ursusy Dopplery na naszą stronę najlepiej i będzie zwycięstwo z fajnym profitem. Także no nie obraziłbym się, jeżeli by takie dwa poleciały, a to jeszcze Green Energy A W P. Szczerze, z ciekawości muszę ją sobie sprawdzić, jak ona wygląda w grze, bo ostatnio ją dość często właśnie widuję na stronkach i powiem wam, że zastanawia mnie to, bo taka kurde niby zielona, ale no Atrisik też jest zielony i chciałbym sobie na przykład porównać te dwie A W P-ki. Także no zobaczymy sobie w gierce, może na streamku, także zapraszam bardzo serdecznie. No a wam przypomnę, że możecie sobie zostawić komentarzyk jakiś, ponieważ możecie sobie zgarnąć skinka za darmo. Także bardzo fajna opcja mi się wydaje. Za zostawienie komentarza, skinek, no kurde, kto by nie chciał. Możecie też zostawić łapeczkę w górę, możecie też zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem najlepiej, ponieważ lecimy po trzydzieści tysięcy do końca maja. No i jesteśmy na dobrej drodze, tak samo jak na dobrej drodze jesteśmy wygrania tej bitewki, bo jak widać tutaj Ursusy nam się nie zatrzymują, także bardzo fajna sprawa wam powiem widzowie. Jeszcze flipika sobie dorzucimy, także git. No ale zobaczmy sobie, jak to się tutaj zakończy, czy magicznie, nie wiem, terroryści nie dropną sobie trzech Ursusów, więcej niż trzech. Oni by potrzebowali czterech Ursusów, nawet pięciu, kurde, no to nie, no nie ma szans. Tym bardziej, że trzy skrzyneczki zostały do końca, także no co, bardzo fajna bitewka, bardzo fajny proficik nam się tutaj szykuje. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, widzowie. Przypominam, że wchodząc z pierwszej linki w opisie otrzymujecie cztery złote na CaseHuga i dwadzieścia procent bonusu do doładowania. My sobie mamy to tutaj razy dwa, to, to naszą staweczkę tej bitewki, także bardzo fajny proficik. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia już jutro. Siemaneczko.